Czy wiesz, że twój poziom testosteronu może gwałtownie spadać w tej chwili? Ten kluczowy hormon wpływa nie tylko na twoją energię i witalność, ale także na ogólny stan zdrowia. Co najbardziej niepokojące, pozornie niewinne, codzienne nawyki mogą sabotować twoją produkcję hormonalną, nie zdając sobie z tego sprawy. Dziś ujawnię 7 ukrytych wrogów, którzy podkopują twój testosteron i, co ważniejsze, pokażę, jak możesz odzyskać witalność dzięki prostym zmianom w swojej codziennej rutynie. Przygotuj się, by odkryć, jak ponownie poczuć się pełnym energii i wigoru. Stres stał się stałym towarzyszem w nowoczesnym życiu, będąc prawdziwym, cichym drapieżnikiem męskiego zdrowia hormonalnego. Gdy mówimy o testosteronie, kortyzol, hormon stresu, jest jego głównym antagonistą. Wyobraź sobie kortyzol jako złoczyńcę, który przechwytuje twoją energię i witalność, stopniowo redukując produkcję hormonu odpowiedzialnego za twoją siłę i energię. Wyczerpująca rutyna pracy, presja społeczna, problemy finansowe i konflikty osobiste podnoszą poziom kortyzolu, tworząc wewnętrzne środowisko całkowicie niekorzystne dla produkcji testosteronu. To jakby twoje ciało wchodziło w stan ciągłej gotowości, kierując wszystkie zasoby na przetrwanie, zamiast na produkcję hormonów kluczowych dla twojego dobrostanu. Konsekwencje są druzgocące i wykraczają daleko poza to, co można sobie wyobrazić. Mężczyźni w stanie chronicznego stresu doświadczają ciągłego zmęczenia, spadku libido, zmniejszenia masy mięśniowej, a nawet znaczących zmian nastroju. Smutek, drażliwość i lęk stają się częstymi towarzyszami, tworząc błędne koło, które napędza stres. Na szczęście istnieją potężne strategie, aby przerwać tę negatywną spiralę. Medytacja na przykład nie jest modą, ale naukowo udowodnionym narzędziem do obniżania poziomu kortyzolu. Poświęcenie zaledwie 10 minut dziennie na praktyki świadomego oddychania może całkowicie przekształcić twoją wewnętrzną fizjologię, przywracając równowagę hormonalną. Joga pojawia się jako niezwykły sojusznik w tej walce ze stresem. Jej powolne i kontrolowane ruchy nie tylko angażują ciało, ale także uspokajają umysł, aktywując przywspółczulny układ nerwowy odpowiedzialny za relaks. Ćwiczenia głębokiego oddychania, takie jak oddychanie kwadratowe czy techniki pranayamy, mogą być prawdziwymi dostawcami testosteronu, zmniejszając produkcję kortyzolu. Ustalanie jasnych granic w pracy, praktykowanie przyjemnych hobby, utrzymywanie zdrowych kontaktów społecznych i rezerwowanie czasu na odpoczynek to fundamentalne strategie. Kluczem nie jest całkowite wyeliminowanie stresu, co jest niemożliwe.
ale rozwijanie odporności i skutecznych mechanizmów zarządzania emocjonalnego. Pamiętaj, twoje zdrowie hormonalne nie musi być zakładnikiem stresu. Dzięki małym zmianom behawioralnym i odpowiedniemu nastawieniu możesz odzyskać kontrolę nad swoją witalnością i energią. Jakość snu jawi się jako fundamentalny element w utrzymaniu odpowiednich poziomów testosteronu, okazując się czymś znacznie więcej niż tylko momentem odpoczynku. Nauka potwierdza, że podczas głębokiego snu nasze ciało przeprowadza niezbędne procesy regeneracji i produkcji hormonalnej, z testosteronem jako krytycznym składnikiem tego procesu. Badania pokazują, że mężczyźni śpiący mniej niż 5 godzin na noc doświadczają znaczącego obniżenia poziomów hormonalnych. Fragmentaryczny lub niskiej jakości sen przerywa naturalne cykle produkcji hormonalnej, podnosząc poziom kortyzolu i bezpośrednio szkodząc syntezie testosteronu. Sztuczne światło urządzeń elektronicznych stanowi prawdziwego cichego drapieżnika zdrowego snu. Smartfony, tablety i telewizory emitują niebieskie światło, które oszukuje mózg, tłumiąc produkcję melatoniny, hormonu snu. To zakłócenie rytmów dobowych nie tylko obniża jakość odpoczynku, ale także całkowicie zmienia procesy metaboliczne i hormonalne. Przekształcenie środowiska snu w sanktuarium regeneracji staje się niezbędne. Temperatury między 18 a 22 stopniami, brak hałasu, całkowite zaciemnienie pokoju i używanie wygodnej pościeli mogą wykładniczo podnieść jakość odpoczynku. Zaleca się unikanie ekspozycji na ekrany co najmniej godzinę przed snem, zastępując tę praktykę czytaniem, medytacją lub relaksującymi rozmowami. Ustanowienie spójnej rutyny snu działa jak prawdziwy regulator hormonalny. Zasypianie i budzenie się o tych samych porach, nawet w weekendy, pomaga zsynchronizować wewnętrzne zegary biologiczne, optymalizując produkcję hormonalną i znacznie poprawiając poziom energii w ciągu dnia. Regularne ćwiczenia fizyczne, ale nie blisko pory snu, również przyczyniają się do głębszego i bardziej regenerującego snu. Techniki oddechowe, takie jak oddychanie kwadratowe, mogą pomóc w procesie relaksacji, przygotowując ciało do wysokiej jakości odpoczynku. Testosteron docenia każdy moment regenerującego snu. Nie chodzi tylko o odpoczynek, ale o umożliwienie organizmowi dokonania magii regeneracji i równowagi hormonalnej podczas tych cennych godzin spoczynku. Wpływ tłuszczów w diecie stanowi fundamentalny rozdział, gdy mówimy o produkcji hormonalnej. Inaczej niż wielu sądzi, nie wszystkie tłuszcze są szkodliwe, niektóre są niezbędne do utrzymania zdrowych poziomów testosteronu. Cholesterol, często postrzegany jako złoczyńca, w rzeczywistości odgrywa kluczową rolę w syntezie hormonalnej. Nasze ciało wykorzystuje tłuszcze jako surowiec do produkcji testosteronu, co ukazuje znaczenie zrównoważonego i inteligentnego spożycia.
Tłuszcze nasycone i nienasycone nie są stworzone równymi. Podczas gdy tłuszcze trans mogą być
Niezwykle szkodliwe, tłuszcze jednonienasycone i wielonienasycone wykazują znaczące korzyści dla zdrowia hormonalnego.
Awokado, oliwa z oliwek extra virgin, orzechy włoskie, migdały i tłuste ryby, jak łosoś i sardynki, są prawdziwymi sprzymierzeńcami w tej podróży. Jakość liczy się znacznie bardziej niż ilość. Umiarkowane spożycie zdrowych tłuszczów może naturalnie podnieść produkcję testosteronu, podczas gdy nadmiar złych tłuszczów może wywołać odwrotny efekt, zwiększając poziom estrogenu i zaburzając równowagę hormonalną. Eksperci zalecają, aby około 20-30% dziennych kalorii pochodziło ze źródeł zdrowych tłuszczów. Oznacza to włączenie pokarmów bogatych w omega-3, takich jak ryby głębinowe, nasiona chia i siemię lniane, które oprócz wspomagania produkcji hormonalnej promują korzyści dla serca i mózgu. Jajka wiejskie z ich bogatym i odżywczym żółtkiem również stanowią doskonałe źródło cholesterolu pokarmowego. Badania pokazują, że umiarkowane spożycie jaj może pozytywnie przyczynić się do zdrowych poziomów hormonalnych, przecząc dawnym mitom o cholesterolu pokarmowym. Gotowanie na oliwie z oliwek, zastępowanie tłuszczów nasyconych zdrowszymi źródłami i zwracanie uwagi na pochodzenie żywności to fundamentalne strategie. Kluczem jest równowaga i świadomość tego, co naprawdę umieszczamy na naszym talerzu. Ważne, aby podkreślić, że nie istnieje jedno czy magiczne rozwiązanie. Zdrowie hormonalne wynika z zestawu inteligentnych codziennych wyborów, gdzie żywienie stanowi tylko jeden z komponentów. Dlatego traktuj tłuszcze jako sprzymierzeńców, nie wrogów, i pozwól im pracować na twoją korzyść w poszukiwaniu witalności i dobrego samopoczucia. Cynk jawi się jako niezwykle strategiczny minerał w produkcji testosteronu, stanowiąc fundamentalny składnik męskiej równowagi hormonalnej. Jego niedobór może prowadzić do drastycznych spadków poziomu hormonów, redukując produkcję nawet o 75%, co jest imponującym i alarmującym faktem wskazującym na jego kluczowe znaczenie. Grupy bardziej narażone na niedobory żywieniowe, jak wegetarianie i weganie, muszą być szczególnie uważne na odpowiednie spożycie tego minerału. Brak tradycyjnych źródeł, takich jak czerwone mięso, wymaga bardziej złożonej strategii żywieniowej, aby zapewnić zdrowe poziomy. Pokarmy, takie jak czerwone mięso, kurczak, jajka, pełne ziarna i rośliny strączkowe, wyłaniają się jako prawdziwi sojusznicy w tej podróży.
Każdy kęs stanowi okazję do wzmocnienia produkcji hormonalnej, przekształcając odżywianie w potężne narzędzie zdrowia i witalności. Jednakże kluczowe jest obalenie mitu, że izolowane suplementy stanowią magiczne rozwiązanie. Ludzkie ciało funkcjonuje jako złożony system, gdzie absorpcja składników odżywczych zachodzi efektywniej, gdy pochodzą one z naturalnych i zrównoważonych źródeł pokarmowych. Nadmierna suplementacja może nieść znaczące ryzyko, powodując nierównowagę i niepożądane efekty uboczne. Specjaliści zdrowotni ostrzegają, że niekontrolowane spożycie cynku może zakłócać wchłanianie innych ważnych minerałów, tworząc scenariusz nierównowagi żywieniowej. Kluczem jest zrozumienie, że żaden składnik odżywczy nie działa w izolacji. Cynk stale komunikuje się z innymi minerałami i witaminami, tworząc złożoną sieć interakcji metabolicznych. Zróżnicowana dieta, bogata w składniki odżywcze i z różnorodnymi źródłami cynku, stanowi najinteligentniejszą drogę do optymalizacji zdrowia hormonalnego. Poznanie źródeł pokarmowych, zrozumienie ich znaczenia i wdrożenie świadomych wyborów przekształca cynk z prostego minerału w prawdziwego sprzymierzeńca w poszukiwaniu energii, witalności i równowagi hormonalnej. Odżywianie przestaje być tylko aktem jedzenia, stając się strategią zdrowia i dobrego samopoczucia. Dlatego zwróć uwagę na to, co twój talerz mówi o twoim zdrowiu. Każdy wybór żywieniowy jest bezpośrednią inwestycją w twoją energię, nastrój i witalność. Cynk to nie tylko minerał, to niezbędny składnik twojej najlepszej wersji. Siedzący tryb życia wyłania się jako cichy wróg testosteronu, stopniowo podkopując męską witalność. Brak ruchu to nie tylko problem estetyczny, ale prawdziwy atak metaboliczny na organizm, z niszczycielskimi konsekwencjami dla zdrowia hormonalnego. Badania naukowe ujawniają alarmujące dane. Mężczyźni prowadzący siedzący tryb życia doświadczają znaczących spadków poziomów hormonalnych, zwiększając ryzyko chorób przewlekłych, takich jak cukrzyca, nadciśnienie i problemy sercowo-naczyniowe. Brak aktywności fizycznej przekształca ciało w wrogie środowisko dla produkcji testosteronu, naturalnie redukując jego zdolność do utrzymania zdrowych poziomów. Wpływ przekracza wymiar fizyczny, bezpośrednio oddziałując na zdrowie psychiczne. Depresja, lęk i niska samoocena pojawiają się jako bezpośrednie konsekwencje tego nieaktywnego stylu życia. Ludzkie ciało zostało zaprojektowane do ruchu, a gdy ta fundamentalna potrzeba jest ignorowana, cały system hormonalny popada w chaos.
Włączenie aktywności fizycznej nie oznacza koniecznie spędzania niezliczonych godzin na siłowni. Małe zmiany mogą generować znaczące transformacje. Wchodzenie po schodach zamiast używania windy, spacerowanie na krótkich dystansach, aktywne przerwy podczas pracy czy wykonywanie prostych ćwiczeń w domu stanowią potężne strategie do walki z siedzącym trybem życia. Trening siłowy wyłania się jako niezwykły sojusznik w tej bitwie. Trening z ciężarami naturalnie stymuluje produkcję testosteronu, aktywując mechanizmy hormonalne, które promują wzrost mięśni i zwiększenie energii. Ćwiczenia złożone jak przysiady, martwy ciąg i wyciskanie na ławce angażują duże grupy mięśniowe, potęgując odpowiedź hormonalną. Aktywności aerobowe również odgrywają fundamentalną rolę. Bieganie, pływanie, jazda na rowerze, a nawet szybkie spacery mogą podnosić poziomy hormonalne, poprawiając kondycję sercowo-naczyniową i metaboliczną. Sekret tkwi w regularności i umiarkowanej intensywności, pozwalając ciału pozytywnie reagować na bodźce. Treningi o wysokiej intensywności, znane jako HIIT, stanowią rewolucję w walce z siedzącym trybem życia. Krótkie i intensywne sesje potrafią wyzwolić nadzwyczajne odpowiedzi hormonalne, podnosząc testosteron i przyspieszając metabolizm w znacznie krótszym czasie w porównaniu do tradycyjnych ćwiczeń. Kluczem nie są radykalne transformacje, ale zrównoważone zmiany. Zrozumienie, że każdy ruch się liczy, każdy wybór ma znaczenie, pozwala rozwinąć zdrowszą relację z własnym ciałem. Testosteron docenia każdy krok podjęty w kierunku bardziej aktywnego i świadomego stylu życia. Nadmiar tłuszczu w organizmie okazuje się prawdziwym cichym drapieżnikiem testosteronu, przekształcając metabolizm w wrogie środowisko dla produkcji hormonalnej. Aromataza, enzym obecny w tkance tłuszczowej, działa jak konwerter metaboliczny, który przekształca testosteron w estrogen, tworząc przewrotny cykl nierównowagi hormonalnej. Wyobraź sobie swoje ciało jako złożoną fabrykę chemiczną, gdzie każdy dodatkowy kilogram tłuszczu działa jak wzmacniacz tego enzymu konwertującego. Im więcej nagromadzonego tłuszczu, tym większa aktywność aromatazy, mniej testosteronu i więcej estrogenu w obiegu. Rezultat? Progresywna utrata wigoru, zmniejszenie masy mięśniowej i wzrost letargu. Badania naukowe są krystalicznie jasne w demonstrowaniu tej niszczycielskiej relacji. Mężczyźni z nadwagą lub otyłością doświadczają drastycznych spadków poziomów hormonalnych, z redukcjami sięgającymi nawet 50% w porównaniu do osób o zdrowej wadze. Nie jest to tylko kwestia estetyczna, ale głębokie zaburzenie zdrowia metabolicznego i hormonalnego.
Tkanka tłuszczowa nie jest po prostu magazynem energii, ale metabolicznie aktywnym organem, który bezpośrednio ingeruje w procesy hormonalne. Każda komórka tłuszczu działa jak mini fabryka zmian hormonalnych, systematycznie zmniejszając zdolność organizmu do produkcji testosteronu. Odwrócenie tego stanu wymaga podejścia wieloczynnikowego. Zrównoważona dieta, regularne ćwiczenia fizyczne i świadomość żywieniowa wyłaniają się jako fundamentalni sojusznicy. Nie oznacza to wchodzenia w restrykcyjne reżimy czy dążenia do nierealistycznych standardów, ale rozwijanie zdrowej relacji z odżywianiem i ruchem. Treningi z ciężarami, interwałowe ćwiczenia o wysokiej intensywności i aktywności aerobowe stanowią potężne strategie redukcji tłuszczu. Trening siłowy, w szczególności, potrafi naturalnie podnosić poziomy testosteronu, tworząc pozytywny cykl odchudzania i produkcji hormonalnej. Inteligentne odżywianie również odgrywa kluczową rolę. Chude białka, warzywa, zdrowe tłuszcze i złożone węglowodany mogą wspomóc regulację metaboliczną. Unikanie żywności wysoko przetworzonej, słodzonych napojów i nadmiernego spożycia alkoholu to niezbędne kroki w tej podróży. Ważne, by podkreślić, że każde ciało jest unikalne. Szukanie wsparcia profesjonalnego od dietetyków i trenerów personalnych może spersonalizować strategię, uwzględniając indywidualne cechy. Transformacja nie musi być traumatyczna, ale może być podróżą samopoznania i troski. Kluczem jest zrozumienie, że każdy codzienny wybór stanowi inwestycję w Twoje zdrowie hormonalne. Nie chodzi o dążenie do perfekcyjnego ciała, ale o rozwijanie funkcjonalnego, zrównoważonego i energetycznego organizmu. Niewłaściwe odżywianie okazuje się kluczowym elementem w demontażu męskiego zdrowia hormonalnego, przekształcając talerz w potencjalne pole minowe. Dla testosteronu. Żywność wysoko przetworzona, smażone potrawy i rafinowane cukry działają jak prawdziwi metaboliczni drapieżcy, wywołując kaskadę cichych i niszczycielskich nierównowag hormonalnych. Wyobraź sobie swój organizm jako złożony system, gdzie każdy pokarm stanowi sygnał chemiczny. Gdy jest bombardowany przez ubogie opcje żywieniowe, ciało wchodzi w stan stresu metabolicznego, drastycznie redukując zdolność do produkcji testosteronu. Napoje gazowane, fast foody, przekąski przemysłowe i produkty o wysokiej zawartości cukru są nie tylko szkodliwe dla sylwetki, ale prawdziwymi sabotażystami hormonalnymi. Niedobór żywieniowy działa jak powolna trucizna, stopniowo zaburzając istotne funkcje metaboliczne. Brak minerałów takich jak cynk, magnez i selen w połączeniu z brakiem wysokiej jakości białek tworzy całkowicie wrogie środowisko wewnętrzne dla produkcji hormonalnej.
To jak próba uruchomienia samochodu na paliwie najniższej jakości. Chude białka, organiczne warzywa, pełne ziarna i pokarmy bogate w składniki odżywcze wyłaniają się jako fundamentalni sojusznicy w tej bitwie. Każdy wybór żywieniowy stanowi bezpośrednią inwestycję w Twoją witalność, nastrój i energię. Zastąpienie przetworzonych produktów naturalnymi opcjami może wywołać imponujące transformacje metaboliczne w krótkim czasie. Nieprzetworzone mięsa, jajka wiejskie, dzikie ryby, warzywa o intensywnych kolorach i orzechy działają jak prawdziwe superżywności hormonalne. Te pokarmy nie tylko dostarczają niezbędnych składników odżywczych, ale aktywują mechanizmy metaboliczne sprzyjające naturalnej produkcji testosteronu. Personalizacja żywieniowa zyskuje na znaczeniu jako inteligentna strategia. Konsultacja z dietetykiem pozwala opracować unikalny plan żywieniowy, uwzględniający indywidualne cechy, historię genetyczną i specyficzne potrzeby metaboliczne. Nie istnieje uniwersalna dieta, ale spersonalizowane ścieżki do optymalizacji zdrowia hormonalnego. Odpowiednie nawodnienie, świadome spożycie i stopniowa eliminacja szkodliwych pokarmów stanowią fundamentalne kroki. Nie chodzi o radykalne nakazy, ale o rozwinięcie zdrowej i inteligentnej relacji z jedzeniem. Każdy posiłek może być okazją do odbudowy i wzmocnienia hormonalnego. Podróż nie musi być perfekcyjna, ale konsekwentna. Małe, codzienne zmiany, świadome wybory i pozytywna perspektywa mogą całkowicie przekształcić Twoje zdrowie hormonalne. Twój talerz nie jest tylko źródłem energii, ale potężnym narzędziem osobistej transformacji. Podróż ku zdrowiu hormonalnemu nie kończy się na informacjach, ale na transformującym działaniu. Każdy podzielony szczegół stanowi element układanki męskiej witalności. 7 szkodliwych nawyków dla testosteronu ujawnia, że małe zmiany mogą wywołać głębokie transformacje. Nasza misja wykracza poza samo informowanie. Chcemy wywołać rewolucję w zakresie dbania o siebie. Zapraszamy każdego czytelnika do zastosowania zdobytej wiedzy, eksperymentowania z omówionymi strategiami i obserwowania zmian w energii, nastroju i dyspozycji. Prawdziwe zwycięstwo polega na wdrożeniu w praktyce tych rewolucyjnych nauk.